Patryk, jesteśmy chwilę po zakończeniu meczu z Lechem Poznań. Przegrany niestety i jak byś go ocenił?
Myślę, że pierwsza połowa grali jesteśmy tak, jak chcieliśmy. Dobrze jesteśmy presowali. Myślę, że kiedy mieli jesteśmy piłkę, to grali jesteśmy do przodu i byli tam jakieś sytuacje, ale niestety druga połowa już Lech był lepszy i dlatego wygrał.
A powiedz właśnie, czego zabrakło, bo w pierwszej połowie wręcz trochę byliśmy zdziwieni, bo to mecz był bardzo wyrównany, ale to Górnik miał w sumie przewagę w posiadaniu piłki, w prowadzeniu gry. Druga połowa też zaczęła się całkiem nieźle od jednej naszej okazji. I co się później tak naprawdę stało, że to siadło?
Myślę, że w tej drugiej połowie już to nie było takie intensywne od nas, od wszystkich ten pressing i nie wiem, no myślę, że brakowało dziś więcej strzelać, bo mieli jesteśmy sytuację w pierwszej połowie, kiedy byliśmy obok pola karnego i nie strzelamy, gramy do boku. Ja też miałem dwie takie sytuacje, kiedy mogłem strzelać, była odbita piłka, ale no myślę, że przegraliśmy, bo mieli jesteśmy sytuację obok pola karnego, ale nie wykorzystali jesteśmy tego.
A powiedz, jak tam twoje nogi, bo dzisiaj kolejny mecz, gdzie tak dwa razy mocno, mocno ucierpiałeś i to w sumie w krótkim odstępie czasu.
No, to jest piłka nożna, spoko. Ja lubię tak grać też, to nie ma problemu z tym.
A powiedz, czy to jest tak, że my po prostu w tej chwili jeszcze na takim etapie, na jakim jesteśmy, to jeszcze nie mamy za bardzo, jak to się mówi, podjazdu do takich zespołów z takim potencjałem jak Lech?
Wiemy, że oni mają dużą jakość, Lech, ale dziś myślę, jestem smutny z tego, bo czuję ja i tak samo myślę, że cała drużyna, że dało się tutaj punktować, ale muszę powiedzieć, że Lech był w drugiej połowie bardzo lepszy drużyną i zasłużony wynik dla nich.
Dzięki.